Czerwcowy Świat Gwiazd zaczynamy gorącym newsem. Pełni zaskoczenia przyjęliśmy informację o tym, że Jacek Kurski ponownie został wybrany prezesem T V P, co przyjął za uznanie jego codziennej misyjnej roboty. A jeżeli wy lubicie naszą codzienną robotę, bez partyjnej misji i grama propagandy, to zapraszamy do internetu. Subskrybujcie nasz kanał i komentujcie, bo aż się prosi. A dzisiaj jesteśmy ciekawi, jak skomentujecie rozwód Dody, najnowszy ranking influencerów i książkę o sekretach penisów. Zaczynamy bombą dla wszystkich serwisów plotkarskich. Doda się rozwodzi. Najpierw na Instagramie. Tam, uprzedzając innych dyskretnych z pierwszej ręki, poinformowała, że pięć lat wystarczy i ani dnia dłużej z Emilem. Kulisy rozstania chce zostawić sobie, czyli dyskretni, jak ich nazywa Doda, będą jednak mieli pole do popisu. Uprzedzając złośliwe reakcje, zaznaczyła, że rozwód nie jest promocją filmu Dziewczyny z Dubaju, które wejdą na ekrany jesienią. Teoretycznie obie strony głośną promocją są zainteresowane, bo jak w dobrym, przykładnym małżeństwie dzielą się fifty fifty w swojej filmowej spółce. No ale wierzymy pani producent. Zatem panowie, dobra wiadomość, Doda znowu do wzięcia. Szykujcie swoje sześciopaki, polecamy trening w Ciechanowie.
Zamiast obejrzeć piętnaście minut jakiś głupi serial, lepiej sobie zrobić poślady. Jedziemy. Eee, po prostu noga do tyłu. trzydzieści e, tych powtórzeń.
Zostajemy w sekcji Kobiety Rakiety, w której wszyscy piłkarze szukają swoich waks. Niedawno Arkadiusz Milik wyłowił w tej sekcji Agatę Agatyczę Sieramską, instagramową influencerkę. Poprzednie połowy Milika odbyły się w Śląskim Centrum Handlowym niespełna dziesięć lat temu. Arek nawet zdążył się zaręczyć z Jessicą Ziółek, ale związek nie przetrwał. Życzymy szczęścia na nowej drodze życia i wysyłamy karton popcornu, żeby Arek z Agatą mieli co zagryzać przed telewizorem, oglądając najbliższe mecze o honor reprezentacji Polski na Euro. Do sekcji Kobiety Rakiety oprócz Milika wpadli też tradycyjnie producenci Tańca z Gwiazdami. Rozpoczęli kompletowanie nowego składu kolejnej edycji. Pierwszą uczestniczką została Oliwia Bieniuk, córka innego piłkarza Jarosława Bieniuka i Ani Przybylskiej. Oliwia zrobiła właśnie maturę, więc czas pójść na celebrycki etat. Zgoda na udział w programie jest więc logicznym wyborem nastolatki, która od sławy jakoś szczególnie się nie wzbrania. Póki co Oliwii nie ma jeszcze na liście najbardziej wpływowych osób w internecie, ale popularność w tych czasach przestało już dyktować nazwisko, pochodzenie, talent czy osiągnięcia. Teraz wystarczy nagrywać filmiki na YouTubie z kumplami nad basenem i w takim rankingu zajmuje się miejsca na podium. Tylko Robert Lewandowski dał radę wyprzedzić w rankingu Fritza i jego dziewczynę z ekipy, tej od lodów. Czwarte miejsce zajęła Anna Lewandowska. Częściowo oznacza to zmianę warty w polskim influencingu. Maffashion, dotychczasowa królowa rankingów, uplasowała się na czterdziestej trzeciej pozycji, a dotrzymująca jej zazwyczaj kroku Jessica Mercedes dopiero pod koniec setki.
Może wydanie książki podbiłoby kilka oczek w rankingu? Nowa książka modela i właściciela agencji modelingowej Piotra Czajkowskiego wzbudza zainteresowanie już od samej okładki. Jest marchewka, pomarańcza, czyżby przepisownik kulinarny dla wegan? Nie, ale też bardzo modny temat. Obalenie stereotypów, tym razem dotyczących męskiej seksualności. W książce pod chwytliwym tytułem Sekrety penisów, seks, jak oni to robią, polscy mężczyźni opowiadają o bujnym życiu swoich penisów. Udział w orgiach, wizyty w klubach swingerskich, seks z o wiele starszymi partnerkami, zabawy w trójkąty, seksoholizm, regularne zdrady, umawianie się na płatny seks, spełnianie fantazji o pissingu i B D S M. Sodoma i Gomora. A najwięcej seksu ma i tak Magda Gessler. Po cyklu książek kulinarnych czekamy, Madzia, na wydawnictwo o masażach erotycznych. Cześć czołem, do następnego.